Hello there.
General Kenobi.
Awe, z tej strony Spaw. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Budujemy Droida, budujemy Artu. I dzisiaj przybywam do Was z kolejną paczuszką, jak żeby inaczej. I, i otwieramy. Nie ma co. Gdzie uciekasz? Ciekawy jestem, czy przyszła koszulka, bo w poprzedniej przesyłce miała przyjść koszulka i na rachunku było napisane, że koszulka dojdzie później. Mam nadzieję, że dzisiaj dojdzie. Standardowo. Rachuneczek na bok. Nie widzę. Zaraz zobaczymy. Pierwszy numer na dziś, numer sześćdziesiąt osiem, który zawiera o, pierwsze elementy korpusu. Na bok. Zaczynamy korpus skręcać dzisiaj. O, to będzie ciekawie. Znowu moje nieudolne paluszki będą krzaczyć coś tak prostego. Kolejny numer siedemdziesiąt. I w tym numerze mamy kolejna porcja śrubek i następny element korpusu. Plus tam jeszcze jakieś inne rzeczy. Trzeci numer na dziś. Numer sześćdziesiąt dziewięć. O, tutaj mamy jakieś blaszki, nie blaszki, jakieś cosie. I ostatni numer na dziś, numer sześćdziesiąt siedem. Kolejne blaszki. No dobra. I to wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o zeszyty i prezenty w paczce. Koszulki jak nie było, tak jeszcze nie ma. I witajcie po szybkim cięciu. Tak się prezentuje dzisiejsza partia. I standardowo zaczynamy od pierwszego numeru na dzisiaj, czyli numer sześćdziesiąt siedem. Numer zawiera w sobie ostatnie poprawki, tworzenie galaktyki. Wiadomo, szósta część. Coś takiego, tego typu. Pierdółki. Jeżeli chodzi o droidy, seria zero zero zero, droid protokolarny, A B C robotyki, pod okiem robotów, kamery, nie kamery i tego typu inwigilacyjne przedmioty. Hmm. Natomiast dzisiejsza paczka, ta, otwórzmy ją.
Ta porcja śrubek nie ma parcia na szkło, ale i tak ją tu przy, przyprowadzę. Ten zeszyt zawiera wsporniki dolnego szkieletu korpusu, płytki dolnej części korpusu i dwa woreczki śrubek. Czyli co? Zaczynamy od dołu. Jak to się mówi, od dupy strony. Dobrze. Będziemy kręcić coś tutaj dziś. Dobra, zeszyt jeden na bok. Drugi zeszyt, sześćdziesiąt osiem, zawiera koniec pewnej epoki. Mhm. Jeżeli chodzi o katalog droidów, to mamy tutaj droidy ruchu oporu na D K R. To ja mam jakieś... Nie kojarzę tego ruchu oporu. Piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, o co chodzi. Mm. Droidy z zamku Maz Kanaty. O, przyspieszamy troszeczkę z katalogiem droidów. A B C robotyki, robotyczne dłonie. No ciekawe, przyssawki, ssawki, nie ssawki. Dobra. Ten zeszyt zawierał tę paczkę, którą trzeba oczywiście otworzyć. Macie partię? Macie partię. Dobrze. I tutaj mamy prawy boczny panel korpusu. Czyli to jest chyba to. Prawy boczny panel. Mm, uchwyt osłony radiatora. I jakieś pierdółki. Ośmiokątna osłona radiatora. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale mam nadzieję, że się dowiem z czasem. Coś tu będziemy skręcać dzisiaj, coś tu będziemy dzisiaj skręcać. Efekt finalny zobaczycie za chwilę. Następny zeszyt. Trzeci zeszyt na dziś. Zeszyt numer szy-, zeszyt numer sześćdziesiąt dziewięć, który zawiera w sobie dalsze losy galak-, galaktyki. Hmm. Jakieś bajki, nie bajki i tak dalej. Jakieś filmy poza kanonem. Yy, katalog droidów przedstawia droidy komandosy, seria B X. Tak to się prezentuje.
Hmm. A B C robotyki, roboty do teleobecności. Kamerki, nie kamerki i tego typu bajadelki. Co to za słowo? Nieważne. Natomiast dziś paczka z tego zeszytu to jest ta paczka, którą też trzeba otworzyć, bo jakżeżby inaczej. Wszystko, wszystko. Ten zeszyt zawierał łuki dolnego pierścienia, wsporniki wewnętrzne, płytki łączące, czyli to samo, co było w czaszce, tam w środku. No i trochę, trochę skręcania będzie w tym zeszycie. Ostatni zeszyt na dzisiaj, zeszyt numer siedemdziesiąt i ta paczka. Zeszyt numer siedemdziesiąt. Wszystkie drogi prowadzą do prequeli. Co, to, co my tutaj mamy? Tego typu jakieś takie cosie. Hmm. Gry, nie gry, jakieś filmy spoza Gwiezdnego Uniwersum. Katalog droidów przedstawia prototyp blastomechaniczny B T jeden. Coś takiego. Nie wiem, skąd go wytrzasnęli. Z jakiegoś komiksu chyba. Dajcie znać, jak wiecie, w którym to on miał miejsce wystąpić. Yy, dalej mamy A B C robotyki, roboty społeczne. Takie coś. Natomiast porcja puzli w tym numerze. Takie coś, które trzeba standardowo otworzyć. I tutaj mamy I tutaj mamy tak. Kolejna porcja śrubek. Te akurat nie uciekają sprzed ekranu. Blaszki, nie blaszki. Kolejny element korpusu. I jakieś takie czarne łączniki. Tak, tak. No, ciekawie się będzie prezentować. Zaraz zobaczycie efekt. Ja się biorę za puzzle. Troszkę mi zapewne z tym zejdzie, jak zawsze. A z wami się widzę po szybkim cięciu. I witamy po szybkim cięciu. Tak się prezentuje efekt dzisiejszej pracy. I zaczniemy od początku. Zeszyt sześćdziesiąt siedem.
Tak się prezentuje wspornik od dołu. Zapewne to będzie na środku, a tu z tego będzie wystawała ta środkowa noga, środkowe kopytko. Kolejny numer sześćdziesiąt dziewięć. Takie coś. I do tego jeszcze było takie coś. To będzie też od dołu, zapewne. Nie wiem, będę strzelał, ale... Ale założysz się? Nie. Tu. O! Sądzę, że to będzie gdzieś coś takiego. Tam się koty gryzą. A zapewne to wejdzie. Możliwe, że to będzie takie coś. Ale i tak się dowiemy w następnych numerach. I korpus. sześćdziesiąty ósmy i siedemdziesiąty zeszyt. Prezentuje się w ten oto sposób. Tak. I tak w środku będzie. O ironię oczywiście to musi wylatać. Chyba że nie skleiłem tego, aczkolwiek w zeszycie nie było nic napisane na ten temat. O ironio, co muszę powiedzieć, ta środkowa blaszka, ten środkowy panel również był kręcony, a te dwa obok nie. Więc osobiście nie rozumiem, jaki to miało sens istnienia, że te dwa po boku są tłoczone, a ten w środku jest dokręcany. Nie wiem, może ja tego osobiście nie ogarniam. Tak się prezentuje dzisiejsza porcja puzli. I co? Czekamy na następne cztery zeszyty i na następną zabawę. A tymczasem Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie, wysłuchanie dzisiejszego materiału. Zostaw koniecznie łapkę w górę, jeżeli się podobało, zasubskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie robisz. I widzimy się w następnych materiałach. Tak więc dziękuję bardzo, niech moc będzie z Wami i do następnego.